Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony PanStefanek, a to jest Borderlands 2, to jest Ellie.
I can't think of anything I need done. If I do, though, you'll be the first to know.
To jest Ellie, to jest Borderlands 2, jestem PanStefanek, wszystko już wyjaśnione, tak? Zobaczmy sobie tylko szybciutko amunicję. O, nie, o, tu sobie mogę, no. Wszystko kupione? Mamy coś może na sprzedaż? Na razie nie. Dobra, tak więc bierzemy sobie... Aha, tutaj mamy jakiegoś kłeścika, ale mamy przyjechać do niego w nocy. No dobra. Sobie w każdym razie jakiś samochodzik. Już wam mówię teraz, może zaczniemy od tego, żeby później ci, co sobie szybciej pójdą, wiedzieli. Dlaczego Borderlands, dlaczego, nie wiem, nie Need for Speed na przykład. Otóż tak, ja mówiłem jeszcze w poprzednim moim tym audiovlogu, że mam nagrane dwa odcinki Fable. Jest duży problem, bo coś mi się z tymi plikami stało, nie da się ich w żaden sposób otworzyć. Instalowałem chyba wszystkie paczki kodeków, jakie są dostępne w internecie i cały czas mam ten sam problem. I to nie tylko jeżeli chodzi o program do renderów, ale także nie mogę ich zwykłym programem do odtwarzania, ani Windows Movie Makerem, ani Allplayerem, ani niczym innym nie mogę ich odtworzyć. Dobra. Kurczę, zebrałem sobie ostatnio snajperkę, zasadniczo dostałem z misji. Taka jakaś średnia. O nie, to jest golem. To jest też shotgun z misji. Ja mam oczywiście lepszego teraz.
No dobra, zobaczmy sobie. O Jezu, jakiś ty słaby. Dobra. Mam tylko cichą nadzieję, że wy nie słyszycie bardzo tych dźwięków z mojego komputera. Niestety cooler procesora jest cholernie głośny, ale to naprawdę tragedia, jeżeli chodzi o to.
Show me some green eggs.
Znaczy ogólnie o tym całym komputerze będę mógł wam powiedzieć no trochę później. Póki co to go używam dosłownie kilka dni, więc no nie za dużo jestem w stanie powiedzieć, aczkolwiek jeżeli cokolwiek robię, to po pierwsze, jeszcze mi się nie udało rozgrzać do więcej niż do tam 47 bodajże stopni procesora i karty graficznej. Dysk się cały czas trzyma 32, więc jeżeli chodzi o... Ten cooler jest może i głośny, ale przynajmniej sprawdza się, tak no. Spełnia podstawową rolę coolera, to znaczy chłodzi. Szczerze mówiąc, no nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej bym o tym... Lol. Czy kiedykolwiek wcześniej bym o tym pomyślał, no ale w tym momencie to jest troszkę uciążliwe. I to naprawdę, powiem wam, przeszkadza na dłuższą metę. Tak, dlaczego, teraz może jeszcze tak powiem, dlaczego Borderlands, dlaczego sam, dlaczego ten... Ja teraz sobie przyszedłem ze szkoły, trochę wcześniej niż normalnie bym kończył. Stwierdziłem, zobaczmy sobie tylko szybciutko, co my tu mamy? Nothing special. Okej. Twórzmy sobie szybko. Ja... No aha, dobra, na czym to ja skończyłem? O, nie to. Źle te bronie poustawione. Nie, to dobrze. Idę sobie zobaczyć tego nowego shotguna! O, <laughs> Eridium. Milutko.
You're bringing a tear to my eye.
Okej. A karawana to tam. Przyszedłem sobie wcześniej ze szkoły, no i dobra, Boże, co to Mike będzie robić? No, no. To tak więc z racji, że i tak w sumie nikogo nie ma teraz. O, czekajcie. No, 408. Nie. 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 Tak więc z racji, że i tak nie mam specjalnie co robić, tak więc sobie nagram jakiś taki materiał. Sprawdzałem już teraz i... Źle. Sprawdzałem i nowe materiały, które nagrywam. Po prostu nagrałem taki tam w zasadzie 10-sekundowy materiał właśnie z Bordera. One chodzą. Tak więc coś miałem skopane z tamtym plikiem. Nie wiem, czy to było spowodowane złym zapisem, czy może jak to przenosiłem z jednego dysku twardego na drugi dysk twardy zewnętrzny. Naprawdę nie jestem wam w stanie powiedzieć, czym to było spowodowane. No, ale nie działa, no. Nieważna przyczyna, ważny skutek.
No i na dzień dzisiejszy... Lol. Teraz będziecie mogli się spodziewać częstszych filmików w tym... No. God damn it. What the fuck? Dobra. O, jest. Ech. Nic godnego uwagi. Teraz będziecie się mogli spodziewać częstszych filmików z gier typu właśnie Borderlands czy chociażby BF, bo no teraz oczywiście jak mi to wszystko tak śmiga pięknie. Co prawda, nie wiem, będę chciał to jeszcze jakoś ogarnąć, ale bez nagrywania wyciągam około stówki FPS-ów w tym momencie. A teraz, gdy zaczynam nagrywać, spada mi to radykalnie do 30, no. To w porównaniu z tym, co miałem kiedyś, że miałem 30 i nagrywałem na 30, no to wiecie, to jest troszeczkę inaczej. Nie wiem, dlaczego w tym momencie jest taki spadek FPS-ów. Kurczę, no chcę tu jeszcze poczekać chwilę na tą noc, żeby sobie zaliczyć tego bonusowego tam. Do questa. Bordera się... Aha, jeszcze tak a propos powiem, że Bordera będziecie mogli się spodziewać na koopie. Ja w tym momencie gram sobie solo, ale to tylko dlatego, że przychodzę nie z Arkiem niestety. A więc twierdzisz, że do mnie strzelasz. Czy jesteś tego absolutnie pewny? Jakie ja mam granaty? O nie, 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 nie! Mój samochód! Okej, tam widzę sobie jakieś granaty. Czyżby fioletowe? Nie! Nie, to nie granaty, to klas młody, komando. Komando mnie nie interesuje, Mechromancer, cooldown, damage to nie dla mnie. I komando max health. O, fajne nawet. Przechodzę sobie teraz Bordera z... W zasadzie z kumplem, którego poznałem przez Bordera, gdyż Gdzieś tam wymieniliśmy się Skype'ami kiedyś, znaczy to oczywiście nazwami kont na Skype'ie. I szczerze mówiąc, w pewnym momencie ktoś tam do mnie pisał: cześć, siema, no to siema, no. Masz Borderlands 2? No okej, no spoko, no mam Borderlands 2, no a co? Aha, no to moglibyśmy sobie kiedyś pograć, no ale ja jeszcze wtedy przychodziłem z Arkiem. No i miałem taką szczerą nadzieję, że przejdziemy to w całości, tak jak to było z jedynką. No ale cóż, nie wyszło. Czy to już jest noc? To już chyba będzie noc, tak mi się wydaje.
Get the gas tanks open with a fire weapon.
Yeah! No i co teraz?
This may seem brutal, but the Hodunks started this.
Open. Dobra, no to open.
Now hit the tank with a fire weapon. Regular bullets will just bounce off. I don't apologize for this.
Aha.
You go to war, you play to win. That means being willing to do what the other side won't.
Welcome to Jackass!
People in their homes while they
No. No, Jackass mi nie wyszedł. W ogóle nie wyszedł.
That was it?
Kurde, próbuję się skupić, żeby ładować im heady. A, snajpereczka jest zajebista, powiem wam. No, ale wracając do tematu, dlaczego przechodzę sam? Otóż przechodzę to z innym kumplem, z Bartkiem dokładnie, z Cempusiem. No i <laughs> niestety tak jest, że jeżeli nie gramy we dwójkę, to zazwyczaj on wchodzi sobie gdzieś tam pograć, wiecie, z jakimiś tam losowymi ludzikami. No i wiecie, w tym momencie on zdobywa sobie tam jakieś super epickie bronie, bije levele i tak dalej, no i ja muszę niestety nadrabiać. No i w momencie, kiedy ja sobie nadrobię, to pewnie jakaś tam brońka jest troszkę lepsza od niego. No i znowu on tam wchodzi, żeby nadrobić. I to jest takie błędne koło w tym momencie. Turn in. Okej.
<laughs> You did well, boyo. Get back to
Jezu, jak fajnie wchodzą. Critical shots. Aj, spaliłem.
Set them fools on fire, huh? That's pretty hardcore.
Ktoś jeszcze?
If I know the Hodunks, they ain't gonna take this lightly. When they strike back, they're gonna strike back hard.
Nie, to nie. A Boże, w ogóle jak jeszcze tak wam powiem, że jak odpaliłem sobie chociażby BF-a na tych wysokich, na tych najwyższych ustawieniach, Boże, to jest po prostu niebo a ziemia. To po prostu inna gra. Ja jestem bardzo mało wymagający w stosunku do gier. Dlatego mnie nie przeszkadzało to, że grałem sobie na grafice 800 na 600 niskie detale, tak? Dla mnie ma się przyjemnie grać, przyjemnie strzelać, jeżeli chodzi o FPS-y.
Few years back, an ex-hodunk killed my son Lucky.
Błagam, daj... Dzięki, wiesz!
Our annual wake for him soon.
Naprawdę, super spluwka, po prostu best broń ever.
The Zafords have gone too far. We need a killer, and we need him now!
Widzę, że tutaj wojna klanowa już między klanami się rozpoczęła na dobre. Ja jestem tylko zasadniczo to płatnym zabójcą w tym momencie. Dostaję zlecenia od jednej strony, zabijam drugą. Znaczy, tam niszczę, no niszczę, zabijam ogólnie. <laughs> A, nie da się was przejechać, szkoda. Moxxi. Okej, why not?
Sober, though, there's a bar in Sanctuary run by a trader we hodunks don't talk about. Go there now, it's wasted.
Dobra, w takim razie skoro muszę się dostać do Moxxi, to użyjemy Fast Travela. W ogóle szczerze mówiąc bałem się, czy mój komputer ogarnie nagrywanie na ultra, no bo wiadomo, że granie, a nagrywanie to są dwie bardzo różne rzeczy. No i czasami komputery, które ogarniają ultra, niekoniecznie ogarniają nagrywanie na ultra. No ale mój potworek, widzę, się spisuje zajebiście. 30 FPS-ów to jest bardzo dobry wynik. Naprawdę jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. Nie spodziewałem się aż takiego dobrego wyniku. Myślałem, że będę musiał troszeczkę obniżać.
I don't have any work, but that doesn't mean you can't stay. Careful, sugar. That's strong stuff.
<laughs>
Keep plugging that booze. Zafords won't let you into the bar unless you really look like she's got Robinson's curves.
Marnuję dla was kasę, kurde!
<laughs>
Powinniście mi za to oddać, no.
Right, sorry, Paul. We don't talk about those heathens what left the clan. It's my mistake.
LOL! <laughs> Fajnie, że jestem pijany. Idę sobie jeszcze kupić, jak się da. Ciekawe, jak bardzo da się narąbać.
Lol, jestem piany, jestem piany. <laughs> No jak już tu jestem, mogę kupić coś u tego typka? Nie. No to nie. Ojejejejej. No kurczę, no. Słychać go, słychać go bardzo i to przeszkadza, kurczę. Znaczy jeszcze tak nie jest problem, jeżeli ja w coś gram albo z kimś gadam i to na słuchawkach, ale w momencie, kiedy sobie chcę pograć na głośnikach nawet, no czy w tym momencie, jak będę chciał nagrywać, w ogóle jeszcze z dźwiękiem mam nie do końca ogarnięte. Będzie pewnie szumieć dosyć i no ale cóż. Na razie to i tak jestem bardzo zadowolony z tego, co jest.
Come on in.
Tak jak...
The wait's just stop. Take your time. Find a good spot to start shooting. And kill 'em all. We are here today to celebrate the life of Lucky Sleveen's Otto. Lucky was a good kind of heart and noble of spirit.
Jak gdzie ja mam iść? Na dół?
Lucky brought joy into the lives of everyone he met.
Nie. Kroszek.
Lucky loved a drink.
Co by sobie tu wziąć? No ten... Czy ja nie podniosłem tego karabinu! Karabinu, karabina, karabinu, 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 karabinu. A cóż, trudno.
You build you an extra arm just for high five. You are a mean machine.
Co to? Nic specjalnego.
Is Nick not there? Ah, the freak was probably out getting more booze. Ah, well, come on back. Who crashes awake? That's it, Hodunk.
Co tam zagramy sobie?
No more messing around. A fight to the death.
O. O, nawet fajne.
Saddler versus Hodunk. That one went down. Sounds like we're nearly in this war.
Powiem wam, że nawet ciekawe.
Ooh, they sound angry. Call your sweet ass back.
Dobra, nie chcę mi się szczerze mówiąc tego słuchać, ja tu bardziej... Borderlands to nie jest, kurde, to nie jest fabuła, to nie jest... Jeżeli chodzi, to nie lubię sobie spoilerować tej gry, nie chcę, może w ten sposób, nie chcę sobie spoilerować tej gry, aczkolwiek jakoś specjalnie na fabule mi nie zależy. Bardziej zależy mi na tych epickich momentach, no jeżeli już ktoś... Teraz, jeżeli gracie w Bordera i nie doszliście do tego momentu, co ja, to nie wiem, wyciszcie sobie mnie na chwilę. Tam w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, wysadzał Bloodwinga, no, Handsome Jack, czy chociażby kiedy Roland ginął, no to dla takich momentów właśnie nie chcę sobie spoilerować tej gry.
What say we put an end to all this clan fighting?
No dobra, zobaczę ten pistolet, to nawet ciekawy.
Sounds like the Zappers and the Hodunks are raring to final.
Pokażcie tego gnata. O, Vladof.
Get out there before the fighting starts. You don't want to miss the fun.
Fajny wygląd, ale nic ciekawego.
Boyo, we're finally gonna finish off these hodunks for good. Come meet us by the Lynchwood train station.
I jumpa!
We got the Zephyrs and our crosshairs out by the Lynchwood train station. Come meet us and we can end this clan feud for good.
Only one gang is gonna survive this. Your choice as to who. Once the shooting starts, just blast away at whichever side annoys you the most.
Showdown, okej. W sumie to się chyba mogłem teleportować, bo Showdown to jest inna lokacja, tak mi się wydaje.
Once the fight started, you can't leave until one of the families is dead.
W ogóle ja już mógłbym przestać być pijany, bo teraz wychodzi na to, że mój samochód też jest pijany. I to jest dziwne. Ale ta gra jest dziwna.
April Fools. Here to help me wipe out these rednecks. The hell do you mean your soldier? They was us.
O!
My word cover the fanny they is.
Co wy macie?
Come to end this.
SMG Steady.
Shoot Hector! Hell with that! Shoot me!
Go.
Screw you! Shoot those hodunk bastards! Now shoot the Zephyrs! They trashed me boys way! They burned our home!
Co mam do wygrania? <laughs> Chwila, chwila, chwila. To mam. SMG czy shotguny?
Shoot him! Shoot him!
Tak, po pierwsze zacząłem pomagać im. On jest większy. Oni mają shotguny. Oni mają jakieś zasrane SMG.
You two-faced son of a sly. I won't live to regret that.
Ty, no chyba nie chcesz uciekać.
Greatest engineer alive!
No. Dżemki, ale i tak słaby. Nie wiem w sumie czemu im pomogę, no ale... Jakieś tam... Jezu. Nie, nie chciałem tych granatów. Taki shit. Nie. Gdzie to jest? Fuj, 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 fuj.
Czy ja ten karabin to jakoś też epicki nie jest. Słabą szybkostrzelność ma. No, tak więc cóż, myślę, że to chyba byłoby na tyle, tak? Taki jeden szybki questik. O. No cóż, jeżeli... Nie wiem jak z tym Fable, jeżeli coś to albo pominę te questy, których nie zrobiłem, albo postaram się tam od jakiegoś najstarszego save'a nagrać. Dosyć często, znaczy nie nadgrywałem save'ów, tylko robiłem osobne, więc może mi się uda coś tam jeszcze zrobić. No tak więc cóż, w tym momencie się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za oglądanie, zapraszam was do moich poprzednich, jak i kolejnych materiałów. To był Borderlands 2, ja nazywam się PanStefanek, życzę wam miłego dnia i cześć!